Mamy w Polsce przepisy, które są przestrzegane i każdy ma prawo do wyznawania swobodnie wybranej przez siebie religii. W Polsce mamy państwo, które jest państwem, które jest państwem wolności religijnej, wolności sumienia religii. Gwarantuje to artykuł dwudziesty piąty, ustęp drugi w szczególności i artykuł pięćdziesiąty trzeci w pełni przestrzegany. I mowa jest w artykule pięćdziesiątym trzecim w Konstytucji przyjętej zresztą przez Lewicę o prawie do wyznawania swobodnie religii, swobodnie przez siebie wybranej, zarówno prywatnie, jak i publicznie. I to jest zupełnie oczywiste, że każdy może u siebie w gabinecie również powiesić krzyż. Krzyż nikomu nie przeszkadza, jeśli oczywiście nie walczy z krzyżem. Dla człowieka wierzącego jest on oprócz tego, że symbolem państwowości, do tego za chwilkę przejdę, bo jest symbolem państwowości, jak to stwierdził Europejski Trybunał Praw Człowieka w dwa tysiące jedenastym roku w przypadku Włoch, to jest również oczywiście i przede wszystkim przejawem wielkiej miłości Pana Boga do człowieka, który Syna swego wydał, żeby nas zbawić. To jest dla nas wierzących. Dla niewierzącego to są dwie sztachetki. Co komu przeszkadzają dwie sztachetki, jeśli z nimi nie walczy? Natomiast jeśli ktoś walczy z krzyżem, jak Trzaskowski, to to już jest problem. Tymczasem krzyż, jak stwierdził Europejski Trybunał Praw Człowieka w dwa tysiące jedenastym Wielka Izba w przypadku sporu Lautsi Włochy, krzyż we Włoszech, tak samo w Polsce, można dokładnie odnieść do Polski, nie jest tylko kwestią symbolu religijnego. To jest również kwestia tradycji i kultury państwa włoskiego, tak było w jedenastym roku. Tak samo jest w Polsce. Od wieków krzyż jest symbolem naszej kultury, naszej tożsamości, naszej tradycji. Walka Trzaskowskiego z krzyżem to jest walka przede wszystkim z polskością. Uchwały podejmowane przez samorządy były uchwałami podejmowanymi w obronie rodziny i przeciwko ideologii L G B T. Nigdzie nie było żadnych stref wolnych L G B T. Pan kłamie, kłamał pan w Brukseli, kłamał pan w Strasburgu, kłamali pana, pana koledzy, między innymi Bart Staszewski, szkalowali dobre imię Polski. Nigdy w Polsce nie było żadnych stref wolnych od L G B T. Były a samorządy, które widziały w obronę rodzinę jako, jako małżeństwo, związek kobiety i mężczyzny.
I dlaczego znoszą dzisiaj te uchwały? Dlaczego dzisiaj je znoszą?
Niech pan na chwilkę się
No.
Może ja dokończę wątek polityczny.
powstrzyma, dobrze? Człowieku, człowieku. Ideologia jest ideologią i za tą ideologią stoi ta wasza, ta wasza flaga, a ludzie ludźmi. Pan jest człowiekiem, tylko człowiekiem nierozumnie atakującym Polskę i szkalującym jej dobre imię.
Jeżeli za mną stoi ta ideologia, to za panem stoi ideologia nienawiści.
I pan jest tak naprawdę...
Bo to, co pan mówi, to jest język nienawiści wobec drugiego człowieka.
Nie, za panem stoi ideologia nienawiści wobec Polski. Nie, ideologia nienawiści wobec Polski to jest pan, to jest pan.
Proszę państwa, w tym programie...
Trzy rzeczy króciutko, proszę, proszę posłuchać króciutko. Otóż urząd, otóż urząd to też jest przestrzeń publiczna.
Pana ministra zawsze.
Idąc pańskie, pa, pani tokiem rozumowania i tokiem rozumowania Trzaskowskiego, za chwilkę na cmentarzach komunalnych będziecie kazać przykrywać krzyże, bo to też jest przestrzeń publiczna. Urząd to też jest przestrzeń publiczna, z przestrzeni publicznej usuwać właśnie krzyże. Po drugie, po drugie, skończcie z tym kłamstwem. Ideologia ideologią, człowiek człowiekiem, tu siedzi człowiek, ale za nim stoi ideologia. Czy to jest trudne do zrozumienia?
Tak, panie
To,
Wszyscy to rozumieją,
redaktorze, ja,
ale jaka ideologia
tylko wy cały czas
ja muszę
za nim stoi?
kłamiecie.
Za chwilę
zabrać głos.
Ale jaka ideologia?
oddam panu głos.
Panie redaktorze, ale naprawdę pan pozwala w tym programie na mówienie, że Te dzieciaki, które w Polsce dzisiaj mają próby samobójcze, ja przypomnę, osiemdziesiąt prawie procent dzieci L G B T, młodych ludzi L G B T miało próbę samobójczą.
Za...
Wie pan, ile prób samobójczych jest w związku z waszą ideologią, która absolutnie
Jak oni teraz, pan mi nie przerywa, jak oni teraz słyszą, jak oni teraz
Robert Biedroń, panie ministrze.
psuje młodych ludzi?
słyszą byłego ministra edukacji, który odpowiadał za to, żeby te dzieci były bezpieczne w szkołach, jak słyszą, że one nie
Robert Biedroń.
I były bezpieczne.
są dziećmi, nie są młodzieżą, są ideologią, to to jest naprawdę, to jest
Ale co on mówi? Panie redaktorze, dlaczego on kłamie na mój
Sekundę.
naprawdę kompletna degeneracja.
temat, no?
To jest naprawdę kompletna degeneracja.
Człowieku, nie kłam. Człowieku, zdegenerowany człowieku, nie kłam,
Czy pan wie, że w Polsce dzieci L
Proszę
nie kłam.
G B T popełniają
państwa, proszę państwa,
Człowiek jest człowiekiem, ideologia, którą psujecie dzieci i przez którą rzeczywiście podnoszą na siebie
samobójstwo, bo słyszą takie rzeczy? Pan wie o tym?
proszę państwa, proszę państwa,
rękę, to jest wasza sprawa i wasz grzech. Ogromny
Mam
proszę,
grzech.
nadzieję, że pan
Pada taka ideologia?
proszę państwa.
redaktor nie pozwala na takie rzeczy.
Panie redaktorze, panie redaktorze, czy ja mogę?
Apeluję o to, żeby zachować już, już, tak.
Panie redaktorze, czy ja mogę? Pan poseł, pan minister powiedział do pana posła per zdegenerowany człowieku. Jeżeli ja mam, jeżeli, panie redaktorze, jeżeli ja mam
Oczywiście, że tak.
Ale panie
Oczywiście, że tak.
uczestniczyć w tym,
redaktorze, są jakieś
Jeżeli ktoś kłamie,
jeżeli, panie
granice
jeżeli ktoś kłamie w ten
redaktorze, jeżeli ja mam uczestniczyć,
Sekundę.
sposób na wizji, to jest zdegenerowany.
Panie, panie pośle, proszę bardzo.
panie redaktorze, jeżeli ja mam uczestniczyć w tym programie, to bardzo proszę pana ministra o przeproszenie pana posła.
Nie, to ja bardzo proszę pana posła, żeby przeprosił Polaków, że
Panie redaktorze,
Panie
kłamie na temat tego.
panie redaktorze,
pośle, panie, przepraszam, przepraszam, proszę
Tak.
to są poważne sprawy.
zostać. Panie ministrze, czy pan przeprosi pana Roberta Biedronia za słowa zdegenerowany człowiek?
Nie, dopóki pan Biedroń, nie, dopóki pan Biedroń, nie, pa, panie, panie redaktorze, panie
Panie redaktorze, ja nie oczekuję
Sekundę. Nie, nie, to są
redaktorze, panie
przeprosin, ale tak wygląda
poważne sprawy.
redaktorze, ten, ten człowiek przed, ten człowiek przed momentem zarzucił mi, że...
nasza rzeczywistość właśnie. Tak zaczyna się od tego typu słów, a kończy się na przestępstwach z nienawiści. Bo ktoś słysząc tego człowieka, że ktoś jest zdegenerowany, bierze kamień i rzuca tym kamieniem.
Proszę państwa, ja mam wielką prośbę. Proszę państwa, proszę państwa, ja mam wielką prośbę do wszystkich państwa.
Panie redaktorze, ale czy ja mogę się obronić? Jestem tutaj jeden w tym, w tym momencie, tak, tak.
Tak, ale ja mam prośbę do państwa, zanim panu oddam głos. Mam...
Panie redaktorze, proszę pana posła Biedronia i pana również w tym studiu, i pana też bardzo proszę, żeby przestano kłamać na temat tego, że my ludzi nazywamy ideologią. Prosiłem, żeby reagować, jak ten człowiek mówił, zarzucał mi, że ja stoję za samobójstwami dzieci. Czy to nie jest rzecz, która jest skandaliczna na żywo w Polsacie? Ja proszę, żeby ten człowiek przeprosił, ten człowiek przeprosił mnie za szkalowanie mojego dobrego imienia.
Ale panie ministrze,
Nigdy człowieka nie nazywałem ideologią, nigdy. Ale ideologia, która za nimi stoi, degeneruje młodych ludzi i powoduje genderowska ideologia, która degeneruje młodych ludzi i rzucają się na swoje
Jaka ideologia stoi za czternastolatkiem, który popełnia samobójstwo? Jaka ideologia? To jest
Panie ministrze,
życie.
nienawiść, którą pan
Pomyśl o tym
panie
głosi, stoi za
człowieku,
ministrze, panie
tym wszystkim. Po co pan to
człowieku, nie ideologią.
pośle, proszę państwa, panie pośle, jeszcze raz po powtarzam pytanie.
mówi?
Czy pan y, y, poczuł się słowami pana ministra Czarnka obrażony?
Panie redaktorze, tu nie chodzi o mnie. Ja nie chcę, żeby w tym programie się zajmować moją osobą, ale chodzi o to, że kiedy padają tego typu słowa w przestrzeni publicznej, to oglądają to rodziny tych dzieci, oglądają ci ludzie to i słyszą, że są degeneratami, że są ideologią. Naprawdę, panie redaktorze, są pewne granice nienawiści.
Panie redaktorze, ile razy jeszcze będziemy pozwalać na kłamstwa tego rodzaju?
Jeżeli w programie na żywo były minister
panie, czy ja mogę coś powiedzieć?
Tak,
Ile razy
edukacji mówi takie
sekundę.
będziemy pozwalać na kłamstwa tego rodzaju?
rzeczy, to jest to przekroczenie jakiejś granicy.
Czy panie pośle, panie pośle,
Dlaczego pozwalamy na tego rodzaju kłamstwa? Że w Polsce są strefy wolne od L G B T, że my nazywamy ludzi ideologią? Nie, człowieku, nie nazywamy
Nie będę z panem dyskutował w tej sprawie.
proszę państwa, proszę państwa, koniec.
pana ideologią.
Panie ministrze. I teraz zwracam się do pana ministra z autentyczną prośbą.
Ideologia, która zapada...
Bardzo pana serdecznie proszę.
Posunął się pan za daleko, bo czym innym jest krytykowanie czyjejś postawy e, politycznej czy ideowej, do której, do czego każdy z nas ma prawo, a czym innym jest nazwanie rozmówcy człowiekiem zdegenerowanym.
Czy pan słyszał, panie ministrze, co ten
Ja y, bardzo,
Sekundę.
rozmówca powiedział pod moim adresem?
ja, ale ja bardzo pana proszę, ja bardzo, panie, panie, panie ministrze, panie ministrze, panie ministrze, ja pana,
Czy pan mógłby z takim ładnym tonem zwrócić się również do tego pana również, żeby nie szkalował dobrego imienia Polski również na antenie Polsatu? Mógłby pan to zrobić?
Panowie.
Nie ma nic ważniejszego niż dobre imię Polski.
panie ministrze, ja pana, panie ministrze, ja pana szanuję.
Ja pana też.
Dziękuję. Pana szanuję, ale proszę,
Tak jak i pana Biedronia.
jeżeli pan szanuje pana Biedronia i jeżeli, jeżeli, nie, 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 panie redaktorze, panie ministrze, naprawdę myli pan porządki.
To żądam od niego przeproszenia Polaków za kłamstwa, które tu wypowiedział.
Obraził pan człowieka, który uczestniczy z nami, ale czy pan pozwoli, czy pan, czy pan, czy pan pozwoli, że ja, czy pan pozwoli, że ja dokończę?
Czy pan słyszał, ile razy on mnie obrażał wcześniej? Czy pan słyszał to? Pan bliżej siedzi pana Biedronia. Proszę uprzejmie.
Dziękuję. Obraził pan człowieka. To jest rzecz absolutnie fundamentalna. Jeżeli ja mam z panem brać udział w tej rozmowie, a chcę to robić, oczekuję od pana szacunku do wszystkich, którzy tutaj są. I bardzo pana proszę, jeżeli ja mam naprawdę brać udział w tej rozmowie, żeby pan przeprosił pana Biedronia.
Jeżeli ja mam brać udział w rozmowie z panem, którego szanuję, to bardzo pana proszę, żeby pan zmusił pana Biedronia do przeproszenia
Panie redaktorze, panie
Sekundę, sekundę,
Polski za
redaktorze, ja bardzo
sekundę.
szkalowanie jej dobrego imienia
przepraszam, ale
Sekundę, panie...
na tej antenie.
ja teraz nie biorę udziału w tej...
Wami ma stanąć
Panie
Jeśli pan to
kobieta.
Ale
redaktorze, ja niestety
zmusi, to bardzo
proszę
muszę przerwać.
proszę, to bardzo proszę.
państwa, ale proszę, panie pośle, ale pa...
Panie redaktorze, ja bardzo przepraszam, ale ja nie jestem w stanie, nie akceptuję tego. Nie akceptuję rozmowy, w której ktoś jest w stanie w taki sposób odnieść się do swojego rozmówcy. I bardzo państwa serdecznie przepraszam, ale niestety, panie redaktorze, również pana przepraszam, ale muszę opuścić naszą rozmowę.
Zanim pan opuści studio, czy mogę do pana jedno zdanie? Czy pan akceptuje, czy pan akceptuje,
Jeżeli pan, jeżeli pan, jeżeli pan przeprosi pana Biedronia,
Ale na litość boską, czy
czy ja mogę jedno zdanie
jeżeli pan przeprosi
między wami,
do pana, zanim pan opuści to studio?
pana Biedronia,
Czy ja mogę jedno zdanie do pana?
czy między wami,
Proszę sekundę poczekać.
panie...
Panie pośle, niech pan
Dobrze,
Jedno zdanie do pana,
poczeka.
słucham pana, słucham.
jedno zdanie do pana.
Sekundę.
Czy panu nie przeszkadza, kiedy ten pan mówił, że jestem winien śmierci samobójczej dzieci?
Nie powiedziałem nigdy takich słów.
Czy panu nie przeszkadza, kiedy ten pan zarzucał mi, że nazywam ludzi ideologią?
Dlaczego pan...
Wielokrotnie to powtarzałem, że nie tłumaczyliśmy również.
Tak pan mówił przed chwilą.
Czy panu nie przeszkadza, że ten pan szkaluje dobre imię Polski i mówi, że były tu strefy
Ma pan, ma pan
panie redaktorze,
wolne dla L G B T?
pełne, ma pan pełne, ma pan pełne
Jak panu to nie przeszkadza, to niech pan opuści to studio.
Nie, panie
To niech pan opuści to studio.
prawo, ma pan pełne prawo
idealnie
pośle, panie pośle.
się bronić. Ma pan pełne prawo się bronić, ale nazywanie kogoś, że jest zdegenerowany, przekracza, przekracza
Dokładnie się przez to broniłem. Dokładnie tak. Jak panu nie przeszkadza szkalowanie dobrego imienia
Proszę
możliwość
Polski, to niech pan opuści to
państwa,
uczestniczenia ze mną w tym programie.
studio rzeczywiście.
panie pośle, czy...
Ktoś może dzisiaj, że pan poseł i pan minister, może dzisiaj e, e, e,
Panie pośle, proszę się nie posługiwać moją osobą,
daliście się złapać w
wobec wszystkich,
bo pan nie reagował na
pułapkę Rafała
którzy, wobec,
kłamstwa, które tu padały.
Trzaskowskiego.
wobec wszystkich, którzy dzisiaj nas oglądają, może powiedzieć, że ktoś jest...
Niech pan nie udaje tutaj filozofa i etyka, tylko niech pan siada i dyskutuje, dobrze?
Panie pośle, panie, panie ministrze, wycofuje się pan minister.
Niech pan siada i dyskutuje. Wycofuję się z moich słów. Wystarczy panu? Wycofuję się z moich słów.
Czy pan przeprasza?
Tyle.
Nie, to nie jest...
Wycofuję się z moich słów.
Nie, nie, nie. Pan powinien przeprosić.
Wycofuję się z moich słów.
Pan powinien dać przykład i przeprosić.
Jeśli pan chciałby ze mną porozmawiać na tematy obronne, to wycofuję się z moich słów, ale pan niech zmusi tego pana, żeby nie szkalował dobrego imienia Polski.
Nie. Proszę, proszę przeprosić. Proszę, ja protestuję przeciwko temu i dlatego e, niestety nie jestem w stanie uczestniczyć w rozmowie z panem ministrem
Nie.
Bardzo chciałbym,
Czarnkiem. Bardzo mi jest z tego powodu przykro.
A ja nie jestem w stanie uczestniczyć z panem w
Ja
Dziękuję bardzo państwu.
rozmowie, który, który
bardzo chciałbym,
chciałem panu ministrowi
nie odpowiada na fałszywe
bardzo, sekundę,
solidarność, ale...
oskarżenia wo wobec Polski.
sekundę, proszę państwa.
Jak panu to nie przeszkadza, to niech pan wyjdzie tylko szybciej, dobrze?
Bardzo, bardzo żałuję.